Pytacie mnie ostatnio bardzo często, jak poradzić sobie ze stylem przywiązania. To, co bardzo ważne, styl przywiązania nie ma instrukcji, w jaki sposób z nim sobie poradzić, tak żeby on nagle zniknął. Styl przywiązania wymaga bardzo głębokiego i szerokiego podejścia. Tutaj musimy zajrzeć trochę w przeszłość, w dzieciństwo, ponieważ to tam kształtuje się styl przywiązania. Na podstawie tego, jaki prezentowali również nasi rodzice, opiekunowie. Często jest tak, że styl przywiązania to w pewnym sensie jakiś mechanizm przetrwania, który wtedy służył nam po prostu temu, by poczuć się bezpieczniej. Problem pojawia się wtedy, kiedy ten styl przestaje być adaptacyjny, czyli w dorosłości, kiedy chcemy budować już jakąś relację z partnerem, z partnerką. Nie ma jednej instrukcji, która powiedziałaby nam, w jaki sposób poradzić sobie ze stylem przywiązania i trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj ta praca na pewno będzie wymagała czasu i najlepiej wsparcia ze strony specjalisty. Ale w następnym filmiku, w drugiej części, pokażę Wam sposób, w jaki można na co dzień poradzić sobie z reakcjami i zachowaniami związanymi ze stylem przywiązania unikowym lub lękowym.